Szanowni Państwo, bracia i siostry, André Frossard, konwertyta francuski, filozof, członek Akademii Francuskiej, przyjaciel Jana Pawła II. Od 1962 naczelny redaktor magazynu Le Figaro, jednego z najbardziej opiniotwórczych tygodników europejskich. W czerwcu 1935 doświadczył gwałtownego nawrócenia w kościele francuskim w Paryżu, w którym wystawiony był Najświętszy Sakrament. André Frossard opisuje swoje nawrócenie tak, cytuję: Nagle, w sposób niewytłumaczalny i całkowicie ode mnie niezależny, wnika we mnie jakaś tajemnicza moc, która uwalnia mnie od duchowej ślepoty spowodowanej przez ateizm i doświadczam istnienia innego świata, bardziej rzeczywistego aniżeli ten, który poznajemy naszymi zmysłami. Doświadczam łagodnej dobroci i łaskawości, której nie jestem w stanie dorównać żadna inna łagodność. Łagodność przepełniona niebiańską miłością jest zdolna przemienić każde ludzkie serce, nawet takie, które jest twardsze od najtwardszego kamienia. Temu towarzyszyła radość, rzeczywistość Boga Wszechmocnego i Miłosiernego. Czułem się uratowany od śmierci, jak uratowany z oceanu rozbitek. Uświadomiłem sobie, w jakim błocie byłem pogrążony, dziwiąc się, jak mogłem tak żyć i oddychać. Koniec cytatu. André Frossard od dzieciństwa był wychowany w ateistycznej ideologii zwalczającej wszelkie przejawy religijności, szczególnie Kościół katolicki. Jego ojciec, Ludwig Oskar Frossard, był znanym francuskim politykiem i ateistą. To właśnie on w 1920 założył francuską partię komunistyczną i zostaje jej pierwszym sekretarzem. Matka była niepraktykującą protestantką, a jego babka Żydówką. Młody Frossard uważał Kościół katolicki za ostoję ciemnoty i zacofania.
Już od 13 roku życia czytał Voltaire'a, Rousseau, Hobbesa i innych ówczesnych filozofów oświecenia. Miał umysł przesiąknięty wrogością do chrześcijaństwa, szczególnie do Kościoła katolickiego. Pisze o sobie tak, cytuję: Nigdy nie doznałem zmartwień miłosnych, ani niepokoju, ani ciekawości. Religia była dla mnie starą chimerą, a chrześcijanie gatunkiem opóźnionym na drodze historycznej ewolucji. Jeszcze dzisiaj, widząc tego 20-letniego chłopca, którym wtedy byłem, nie zapomniałem tego osłupienia, kiedy nagle wyłaniał się przede mną z głębi skromnego kościółka świat inny, o blasku nie do zniesienia, o szalonej spoistości, którego światło objawiało, jednocześnie zakrywało obecność Boga, o którym jeszcze przed chwilą przysięgałbym, że nie istnieje, że istnieje tylko w wyobraźni ludzkiej. Koniec cytatu. André Frossard wielokrotnie opisywał swoje doświadczenia spotkania z nadprzyrodzoną rzeczywistością i miał świadomość, jak bardzo ubogi i nieporadny jest w tym względzie język ludzki. Po tym doświadczeniu François wiedział, że istnieje inny świat, którego nie możemy poznać naszymi zmysłami, że jest Bóg w trzech osobach, że Kościół katolicki jest instytucją boską, a my mamy wolność wyboru. Możemy przyjąć lub odrzucić zbawienie, które Bóg nam ofiaruje. Po swoim nawróceniu Frossard pracował jako dziennikarz, ale mało go już interesował świat. Przy przyjęciu Chrztu Świętego Frossard znajdował się w szczęśliwym stanie dziecięcej niewinności. Szukał swego miejsca w życiu, szukał swojej drogi, swojego powołania. Po krótkim pobycie w klasztorze trapistów stwierdził, że nie ma powołania do zakonnego życia. W roku 1936 rozpoczął zawodową służbę w marynarce wojennej. Przydzielono mu go do pracy w Ministerstwie Marynarki Wojennej w Paryżu. Prowadził życie mnicha. Codziennie rano uczestniczył we mszy świętej. Odmawiał brewiarz dla świeckich. W południe przez godzinę klęcząc adorował Najświętszy Sakrament. Codziennie odmawiał różaniec i czytał Pismo Święte.
Ten młody człowiek spędzał codziennie prawie 6 godzin na modlitwie. Kiedy otoczenie zwracało mu uwagę, że przesadza z modlitwą, odpowiadał: czy ryba się skarży, że połyka za dużo wody? Życie duchowe stało się dla niego naturalnym żywiołem. Podczas II wojny światowej zaangażował się w ruch oporu przeciwko hitlerowskim Niemcom. W tym samym czasie poznał dziewczynę, z którą się ożenił. Ale już niespełna rok po ślubie został aresztowany przez gestapo i spędził w więzieniu prawie 2 lata, aż do zakończenia II wojny. O swoim nawróceniu François milczał aż do roku 1969. Dopiero po 34 latach intensywnej pracy, kiedy był już słynnym dziennikarzem i pisarzem, odważył się po raz pierwszy opisać swoje nawrócenie w książce Dieu existe et je l'ai rencontré. Bóg istnieje, ja go spotkałem. Stało się światowym bestsellerem. Po jej przeczytaniu kardynał Wojtyła spotkał się z autorem, stają się bliskimi przyjaciółmi. Na początku swego pontyfikatu Jan Paweł II prosił André Frossarda, aby przeprowadził z nim wywiad. Był to pierwszy w historii wywiad z papieżem. W ten sposób powstała książka N'ayez pas peur. Nie lękajcie się. Frossard napisał jeszcze książkę o istnieniu życia pozagrobowego, Il y a un autre monde, istnieje jeszcze inny świat, oraz o istnieniu diabła, 36 dowodów na istnienie diabła. André Frossard do śmierci świadczył z odwagą o istnieniu Boga, o życiu nadprzyrodzonym, pozagrobowym oraz o szczęściu, które nas czeka, gdy z ufnością zawierzamy Bogu. André Frossard.